Orcs Must Die Deathtrap to pozornie kolejny niewyróżniający się na tle konkurencji roguelike bazujący na konkretnej marce. W tym jednak przypadku muszę podkreślić, że pozory mylą, a dziś opowiem wam, jak w to się gra oraz czy warto zainwestować w produkcję już teraz. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przyżebrać nieco o łapki, suby i komentarze, ponieważ mega mnie to motywuje i pomaga mi rozwijać kanał. Z góry dzięki i bez przeciągania lecimy z tematem. Orcs Must Die Deathtrap względem poprzedniej części różni się znacząco. Przede wszystkim gra stała się pełnoprawnym rogalikiem, oferując rozwój postaci poprzez odblokowywanie pułapek, ulepszanie ich oraz wzmacnianie naszych klas postaci. Tych z kolei mamy osiem i niewykluczone, że będą pojawiać się kolejne. Każda z klas oczywiście oferuje odmienny styl gry oraz unikatowe zdolności. Przykładowo Van pozwala nam umieścić portal, po którego skorzystaniu przenosimy się prosto do naszej bazy, którą w tym tytule przyjdzie nam chronić. A przed czym? No oczywiście przed orkami, ponieważ Orcs Must Die Deathtrap poza tym, że jest grą typu roguelike, jest także przedstawicielem gatunku Tower Defense, więc spora część gry poza nawalaniem we wrogów będzie polegać na strategicznym umieszczaniu pułapek oraz barykad, tak aby wszelkie plugastwo trafiło idealnie pod nasze niespodzianki. Wspomniana baza posiada oczywiście punkty życia, które tracimy, kiedy przeciwnik wejdzie w nią lub też kiedy zdarzy nam się zginąć, a trzeba być czujnym, bo śmierć od wypadnięcia poza mapę także się tutaj liczy. Poza tym w grze są przeciwnicy, których prędkość pozwala przechodzić przez pułapki, nie nadziewając się na nie, lub też są i tacy, którzy potrafią przejść przez barykadę w szale, szarżując przykładowo na nas. Produkcja oferuje kilka różnych map. Wspomniane mapy różnią się od siebie nie tylko wizualnie, lecz także pod względem taktycznym. Przykładowo na niektórych mapach pułapki sufitowe mogą okazać się bezużyteczne, ponieważ mapa oferuje małą ilość miejsc na taki sprzęt, natomiast pułapki ścienne mogą okazać się tam zbawieniem. Poza tym na każdej z map przeciwnicy mają inne punkty spawnu. Na jednej mapie będzie on tylko jeden, natomiast na innej punktów spawnujących się może być aż cztery i trzeba odpowiednio zaplanować pułapki tak, aby wszystkie strony były odpowiednio zabezpieczone. I spokojnie, na większych mapach przeciwnicy nie wyłażą od razu z czterech miejsc, a liczba aktywnych spawnów zwiększa się wraz z każdą falą. W grze oczywiście mamy poziomy trudności, którego podniesienie zwiększy zdobywaną przez nas walutę w grze. Owa waluta, czyli czaszki, służyć będzie nam do ulepszeń postaci, takich jak zwiększenie życia, zwiększenie obrażeń na konkretnym typie pułapek, czy przykładowo zmniejszenie ich kosztu. Poza wspomnianą jednostką w grze mamy jeszcze dwie waluty. Pierwsza to złote czaszki i za nie będziemy odblokowywać nowe metody na ćwiartowanie orków. Natomiast kolejna waluta to ta, która będzie obowiązywać nas w trakcie rozgrywki, a są nią monety. Za monety będziemy stawiać pułapki, a także odblokowywać wartowników, którzy będą pomagać nam w walce z falami orków. Poza tym w trakcie rozgrywki będziemy zwiększać poziom naszej postaci i tym samym możliwość ulepszania jej zdolności, obrażeń, czy też po prostu wzmocnić daną pułapkę lub jej typ. Ulepszeń jest sporo, a większą ich ilość możemy odblokowywać za czaszki, dzięki czemu w kolejnych podejściach będziemy mieli więcej opcji buildowania. Grafika i optymalizacja to według mnie pięta achillesowa tej gry.
Produkcję testowałem na dwóch kartach graficznych. Pierwsza to R T X czterdzieści sześćdziesiąt, a druga to G T X dziesięć sześćdziesiąt sześciogigabajtowy. Na tej pierwszej produkcja działała bez najmniejszego problemu, lecz mimo wszystko spodziewałbym się wyższej wydajności. Natomiast to, co dzieje się na karcie zielonych z dziesiątej serii, przechodzi ludzkie pojęcie. Aby w ogóle mówić tutaj o komfortowym graniu, należy mocno zejść z ustawieniami do poziomu rozmytej plamy. Ostatecznie idzie przywyknąć do takiego rozwiązania, niemniej jest to dla mnie niezrozumiałe, że produkcja, która graficznie nie zrobiła większego progresu względem trzeciej części, wymaga aż tak zaawansowanej karty graficznej, mimo że graficznie nie oferuje nic, co mogłoby to usprawiedliwiać. Dziwi mnie to, ponieważ ilość przeciwników oraz efektów mogłaby sugerować zwiększenie zapotrzebowania na procesor, natomiast jest zgoła inaczej. Co do muzyki oraz dźwięków, które będziemy słuchać w grze, to mam mieszane odczucia. Jak sama muzyka wydaje się być przyjemna i pasować do klimatu oraz humoru produkcji, to od głosów broni oraz przeciwników po paru godzinach idzie mieć po prostu dosyć. Jest tego zdecydowanie zbyt mało i polecam zaopatrzyć się w soczystą playlistę, jeśli planujesz grać samemu. Produkcja oferuje tryb kooperacji do maksymalnie czterech graczy, więc zabijanie orków nie musi być ponure, a co najważniejsze dla fanów trójki, teraz można zabrać ze sobą aż trzech znajomych. W grze mamy też samouczki wideo wyjaśniające poszczególne mechaniki, co jest miłym gestem od twórców dla osób, które uczą się gier nieco dłużej. Podsumowując, Orcs Must Die Deathtrap to kolejna produkcja roguelike, oferująca jednak ciekawy typ rozgrywki, opierający się na obronie bazy. Jest to uproszczony schemat Tower Defense i fani gier T D mogą kręcić nosem na to, co zgotowało nam tym razem Robot Entertainment. Niemniej produkcja wyróżnia się właśnie tym, że jest miksem tych dwóch gatunków, a jest to miks naprawdę przyjemny, oferujący masę fanu oraz będący w stanie zapewnić długie godziny rozgrywki, co zdecydowanie na plus. Na minus niestety mała ilość map, gdzie po paru godzinach tak właściwie gramy w kółko na tym samym i to jest coś, co należałoby poprawić przez twórców. Kolejna kwestia to mała różnorodność przeciwników, których to ze względu na gatunek gry powinno być zdecydowanie więcej, żeby zwiększyć regrywalność. No i chyba najważniejsza wada według mnie to optymalizacja. Orcs Must Die Deathtrap to kolejny przedstawiciel gier, które to wychodzą, będąc zoptymalizowane na kolanie, od niechcenia, aż żal patrzeć na to, jak twórcy na przestrzeni lat zaczęli podchodzić do optymalizacji swoich tytułów. Bo jak wiele złego można by mówić o Ubisoftie, to fakt, że nowy Assassin's Creed Shadows działa mi w stabilnych sześćdziesięciu F P S-ach na leciwym G T X-ie, a orki nie są w stanie tego utrzymać. Powinien dać sporo do myślenia twórcom gier, szczególnie tych indie, bo tam trend beznadziejnych optymalizacji tylko się rozwija. Ale to już temat na inny materiał. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki film. Przechodząc do meritum, czy warto kupić Orcs Must Die Deathtrap już w tym momencie?
I wiecie, to zależy, bo stówka to wcale nie jest tak mało, a produkcja owszem oferuje różnorodność, jeśli chodzi o zabijanie orków poprzez mnogą liczbę pułapek, ulepszeń czy samych klas postaci. Natomiast co z tego, skoro ilość map oraz wrogów leży z optymalizacją na czele? Jeśli byliście nahypowani na tą produkcję, tak jak ja zresztą, to pewnie już ją kupiliście. Jeśli jednak macie pewne obiekcje i zastrzeżenia, to radzę poczekać na nawet skromne dziesięć czy dwadzieścia procent obniżki, a kto wie, może do tego czasu wyjdzie więcej zawartości. Ode mnie to tyle. Dajcie znać, co myślicie o nowych orkach oraz czy planujecie zagrać. Sekcja komentarzy jak zawsze jest do waszej dyspozycji, a ja dziękuję za uwagę. Mówił Nik0oo i cześć!